Cześć widzowie, witam was w dzisiejszym filmie. To będzie film o nocowaniu. To tak teraz trochę inaczej wygląda szkoła. Zapraszam na odcineczek. Na odcineczku. Dzieci, no mamy już nową w klasie. To jestem. Jestem, dobra, jestem. Jestem, no. Nazywam się Weronika. No. No. Jesteście. Oddam wam muszę z waszego ostatniego sprawdzianu z polskiego, z angielskiego. Was nie było waszej trójki. Wy nie pisaliście? A, ty jesteś nowa w klasie. Nic nie pisałeś, ale będziesz pisać, ale później. Trójka. Szóstka. Znowu piątka. Trójka. Piątka. K. Co? Szóstka. Trójka. Przerwa. Wszyscy schowali swoje rzeczy, co jest do plecaka? Tak. To do plecaka? Tak. Wezmę sobie pączka. Zjem. No. Mogę, no. Może zaproszę na nocowanie do mojego domu. Dobra, to świetnie. Może być. Ja się jeszcze spytam moich rodziców, czy mi pozwolą wyjść. Dzwonię do ciebie. Wiesz, o co mi chodzi. Ja też bym chciała nocować. Jeśli spytałam moich rodziców, moi rodzice by się zgodzili. Okej, to możecie przyjść we trzy, we dwie.
Pyszny ten pączek, ciasto też pyszne. Nie wyjdziecie na pole. Chyba że chcecie teraz wyjść. No, może do biblioteki pójdę. Ja też pójdę do biblioteki. I również do gabinetu dyrektora. Chcę tą książkę. No ja tą. Okej, wypożyczamy je. Tylko później oddajcie te książki. Nie zapomnijcie o oddaniu książek. Na lekcji. To teraz jest lekcja wychowawcza. Jest ostatnia już lekcja, będzie zaraz. Gdzieś na pole. No to nie jest jeszcze nasza ostatnia lekcja. No ta uczennica inna nie ma pary, ona tutaj stoi. Kto się weźmie do trójki, do pary? Ja wezmę koleżankę. Ja. No dobra, także no jesteśmy już na polu. Ja będę grać w to. Z tobą, ty kontra ja. Piłka do kosza. Ja poskaczę na trampolinę z nową na trampolinie z nową koleżanką. A my nie mamy co robić. No właśnie. Piłka jest moja. Nie, bo moja, nie, bo moja. Nie, bo moja. Dobra, nie ja, to nieważne. O, ja wiem już, co będę robić. Ja nie, o ja ci, ja nie wiedziałem, że to, ja mogę usiąść na tej Ja muszę usiąść na tej huśtawce. Huśtawce, nie huśtawce. Ile nas tu idzie? Jest nastroje. A chciałem się tutaj schować, ale nie wyszło. Jestem za mały, żeby się tu zmieścić. Za mały, tylko jestem za duży, pomyliłem się. Która piłka jest lepsza? Ta. Daj mi ta.
Faktycznie jest tutaj huśtawka, to usiądę tutaj. Johnny, no właśnie, skaczemy z nową uczennicą. Zjeżdżam. Na razie to ty przebij moją piłkę. A teraz na twoje przejście przejdzie ta piłka. Ty czytasz nawet na godzinie wychowawczej książkę, a co, nie mogę czytać? Właśnie, przecież on może czytać. A my tu jesteśmy na polu. Dzieci! Lekcja! Dzisiaj matematyka jest coś innego. Jestem tutaj na zastępstwie. No to chyba wam zrobię matematykę. Otwórzcie ćwiczenia. Na stronie 45. Piszecie, piszecie. Piszcie, piszcie. Dajcie mi ćwiczenia. Dobra, niech tutaj zostanie. Bo nie wiadomo. Mamo, no. No jest u ciebie kuzyn, jest u ciebie sąsiadka. No dobrze. Mogę nocować u koleżanki? Oczywiście, że tak. Weź swoją piżamkę. Dobrze, mamo, wezmę. Zjedz coś w domu. Zobaczymy. Dzieci chyba coś gadają na głos. Idę. Przyszliśmy na nocowanie do twojej siostry i do twojej kuzynki. Okej. Jesteśmy. Pójdziemy gdzieś? Tak, pójdziemy. Jeszcze tu rzeczy. A no właśnie gdzieś mam bilet na festiwal. Na koncert mam bilet. Okej, to mogę tam iść. Jesteśmy. Okej. Możecie wchodzić.
Fajny ten namiot, to można być sporo, jednorazowy jakiś jest. Można tu coś zjeść. Może to. Jakie pyszne. Zjem to. Ja zjem to. Zrobić fajną fryzurę. No. Nie, i ty gramy w to? Tak, gramy w to. Nie, może po coś zadzwonić. No jest. Chciałem zamówić pizzę. Okej. Pizzę z pepperoni. Pizzę z kiełbasą znaczy się. Dobra, zbliża się powoli wieczór. To jest moja piżamka. To jest taka. Chodźmy. O, mam fajny pomysł. Robimy slajma.
Na naszym nocowaniu. Może zrobimy pewien pomysł, może zrobimy pewien kawał. Wiem, o który kawał ci chodzi. Co później. Jedziemy windą na dół. Cicho. No. Mówię wobec kawał. Bawimy się w wyzwania? Tak, bawimy się w wyzwania. Będzie robili kawał. Włóż to do lodówki tutaj. Przełóż to tutaj, tutaj. I to w tym miejscu, gdzie to. Zaraz będzie ktoś otwierał lodówkę. Mu to spadnie na głowę. Na głowę, tylko na oczy. Moja kolej. Ja mam pewien pomysł. Dobranoc. Tutaj jest to. Jest nawet tak nie działa, więc mamy ten inny pomysł lepszy. Teraz śpi, to ja tak kuzyn czasami. Albo dobra, dzieci robię kawał. Ten kawał. Jest, udało się. Jest, a teraz mam pewien pomysł. Pizza. Zamówię z domu, tak. Moja starsza siostra. Dobrze, okej. Przynajmniej to. Ja tu zapłacę. Dobra, to za pizzę. Okej, dziękuję. Zamówiłam pizzę coś. Dobra, chodźmy na... Okej, ja też pójdę najchętniej coś zjeść. A, slime? Mm. A żartownisie! Wpadli na pomysł zrobienia kawałów. Jeszcze ciekawe, jaki kawał wymyślili. Ten kawał jeszcze nie pojechali na górę, a wy wpadliście na pomysł? Tak. Zrobienie kawałów. To, że też nam robiłaś kawały ostatnio, to jakie podobne. No to idziemy na górę. Ale się siostra wkurzyła. Twoja siostra się wkurzyła, no. Przynajmniej, no. Przynajmniej, no. Dobra, to dobre.
Pyszny ten sok. Spać. Dobra, okej. Rano. Jestem. Zobaczę w lustrze. Co? Dlaczego mam takie włosy? Kto mi zrobił ten żart? Ja! Nie! Jestem tak wkurzona, no nie. To się zmyć, na szczęście zaraz zmyję. Przynajmniej. Na szczęście była zmywalna. No. Biorę twoje kilka ubrań w pralce. Idziemy do szkoły. A najpierw chcemy się, to nie będzie w szkole już iść. Koniec.